Koledzy, dotarliśmy.
Ja.
Z Wejherowo.
Wejherowo?
Prawdziwe Wejherowo.
Wejherowo. Nareszcie. Po tak długiej wycieczce.
Są mieszkańcy, patrzcie!
Góry.
Gdzie?
Wybuchowi mieszkańcy.
Wow.
Wybuchowa atmosfera.
Wybuchowa atmosfera.
I tu patrzcie.
Masakra.
Naprawdę.
A to prawdziwe Wejherowo.
Ty, tu nawet jakieś inne drzewa rosną.
Jasne, inne drzewa w Wejherowie.
Mówię, o,
No popatrz się.
Jakie wielkie.
jakie wielkie.
Wielkie by...
Faktycznie. Tak jak w tych wszystkich historyjkach.
A są jakieś bloki jakieś na przykład? Inne niż bloki węgla.
Na pewno.
Chłopaki, patrzcie co mam.
Idziemy podziwiać widoki na szczyt góry.
Gdzie wy jesteście? Patrzcie!
Co to jest?
Deski.
Do mnie, moja desko!
Co to znaczy?
I takie.
O!
Spędziliśmy w Wejherowie mniej niż minutę, a pokonaliśmy dwa tysiące lat ewolucji.
Bo to miasto jest takie przyszłościowe i przełomowe.
My tu otworzymy metropolię. Mówili, no wakacje all inclusive, a my stwierdziliśmy Wejherowo.
No bo
To nas śmiali, że nie fajnie będzie,
Ale piękne widoki.
powiem ci, to był chyba najlepszy wybór z tego
a patrzcie.
Widoki lepsze niż na Bahama.
wszystkiego.
Wejdźcie na drzewo i popatrzcie.
Po... Było warto.
Na co? Na drzewo? To jest przecież wieżowiec.
Na drzewo.
Wieżowiec.
Może kiedyś tak.
To jeszcze trzeba tylko sklep z jedzeniem znaleźć, chłopaki.
No,
Bo mnie już głodek trzyma.
Teraz na południe.
Całą noc tu szliśmy, więc
no powiem ci, że no, ale jednak doświadczenie Michała w podróży zdało się na swoje.
to widać, że on jest doświadczonym magiem.
No, udało nam się.
Przy narodzinach dobrą klasę postaci wybrał.
Zgubiliśmy się trzy razy, ale za czwartym się udało.
Do trzech razy sztuka. Szkoda, że to był czwarty.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Ej, tu jest chyba ich... To jest osiedle chyba, no nie? Tu na dole.
Myślę, że tak.
Ale dziura.
Myślę, że Wejherowo to kamieniem, kamieniem wyłożone, jak wiecie, jak Polska po tym jednym królu, że wymurował w każdym razie.
Wymu- <laughs> Wymurował.
Tutaj chyba powinniśmy założyć naszą osadę.
I patrzcie, co ja mam.
Tak sądzisz?
Epoka kamienia.
Koledzy, koledzy,
Co, koleżanko? <laughs>
Koleżanko.
znalazłam coś, co odmieni nasze życie.
Co? Gdzie ty jesteś? Ciebie tu nawet nie ma w dziurze.
Tutaj, na górze. Trochę.
To jak wynajdziemy schody, to tam wyjdziemy.
Wynaleźliśmy.
To lepiej się pośpiesz.
Węgiel, ty, jakaś nieznana ruda.
No mówię
Nie, masz jedzenie? Masz jedzenie.
ciebie możemy. W sumie nie wiem.
Węgiel.
To się je?
Stawiaj crafting.
No węgiel to przecież mój ulubiony posiłek jest.
Wow, kilof skraftowałem.
Stamtąd, skąd pochodzimy?
Drewniany.
Co ty zrobiłeś?
Drewniany kilof wynalazłem.
Nie wierzę.
A daj trochę węgla.
Chłopaki, to ja jestem
Podziel się.
To będzie...
tysiąc lat, tysiąc lat przed wami jestem.
To jest...
Ty, patrz, jakie świecidełko zrobiłem.
To jest...
Widziałeś takie coś? Patrz, chłopie.
Chłopaki, macie. Podzielcie się.
Lampa!
Wow, nowocześniejszy kilof. Jakiś
I kopię
Ja!
drewniany.
szybciej.
Szybciej kopię.
O kurde, chłopaki, my tu chyba zamieszkamy.
W tym Wejherowie to naprawdę... Dobrze, ludzie ustatkują.
To widać, oni się, oni się śmiali, że kurde, tyle płacimy kabony, żeby tu przyjechać i że nie warto, a patrzcie, co tu jest.
Teraz my się będziemy śmiać z nich.
Wszystko można.
My jako inwestorzy tu przy, ten, przy, przylecieliśmy i otworzymy tutaj osiedle.
Dokładnie. Otworzymy tu wielką fabrykę cukierków i oni tu będą przyjeżdżać po cukierki.
Koledzy, zrobione zostało okno.
Okno?
Na świat.
Okno!
Prawdziwe okno!
Okno będzie tu.
I zamykane nawet okno.
<laughs> Zamykamy.
Musimy jeszcze szkło wynaleźć.
A, wynaleźć, nie wynaleźć.
Szkło.
Ja to zaraz książkę wynajdę i wam napiszę recepturę na szkło.
O, umiesz pisać?
No pewnie. Zaraz ci pokażę, patrz.
Pokaż. O!
Faktycznie.
Uuu.
No.
Musisz nas nauczyć.
Patrzcie, już nic nam nie jest straszne w tym momencie. Sorry, sorry, patrz.
No dobra, spoko.
Drzwi.
Ja. Nic nam tu nie wejdzie.
Ja idę.
To już jest nasza prywatna chałupa.
To już jest prywatność do końca świata. Idę na polowanie, chłopaki.
Polowanie.
Oświetlmy tutaj nasz pokój.
Polowanie, a że żyjemy w społeczeństwie, to macie tu trochę rzeczy.
Po mieczu trzeba wziąć. Trzymaj, Wika.
Po mieczu dla was i idziemy na polowanie, bo nie ma co jeść.
Uuu, dziękuję.
Trzeba zapisać koordynaty naszej ekskluzywnej miejscówki.
Nie, nie, jakie koordynaty? Nie ma mapy, to nie ma. To my gramy na czuja tu, tą rzeczywistość.
Na czuja. To musimy tutaj
Na czuja.
Dokładnie.
pamiętać, gdzie byliśmy.
No pamiętaj, no Wejherowo jest tak ogromne, że ja rozumiem, że się można zgubić, ale bez
Ty, tu nawet pszczoły są, chłopie. Patrz, co tu się dzieje.
pszczoły.
Pszczoły tu są.
Jasne. Gdzie?
Słucham.
No popatrz się, nad drzewami latają.
Pszczelarzy mają?
Tu nawet ptaków nie ma, tylko pszczoły latają na takiej wysokości.
Ja się już zgubiłem, koledzy.
A myślałam, że tylko gołębie tu są.
Ja tutaj was widzę.
Nie, bez kitu, ja się już zgubiłem, koledzy. Gdzie wy jesteście?
Ja też nie wiem, gdzie wy jesteś.
<laughs> Nie martw się. Kieruj się intuicją. Intuicją.
Intuicją się pokieruję.
<laughs>
Węgiel
No to
Intuicją
znalazłem.
jakby mi poszło.
człowieka. Oj, oj.
Węgiel znalazłem.
Oj, oj, jak ja was
Dodatkowe
Oj, oj.
teraz znajdę, koledzy.
złoża węgla.
Boli?
Głupota nie boli.
<laughs> Jego zabolała.
Mnie zabolało, no. A tu są jakieś dziwne ptaki brązowe, co mówią me, me.
Naprawdę?
No, jak zabijesz, to wypadają rzeczy.
Ja was zgubiłem, guys. Nie wiem, gdzie wy jesteście.
Czemu zabijasz ptaki?
O, widzę już się.
Jak mnie widzisz, to niedobrze, bo ja umarłem.
<laughs> Nie no.
Musicie zrobić, wy musicie mieć, ja wam powiem, jakie
Spokojnie.
Tutaj jakieś ten, widma są.
musicie mieć krucyfiksy. Krucyfiksy, żeby mnie przywołać, żebym ja mógł przyjść.
Tak myślisz?
Trzeba, trzeba się udać do szamana.
Potrzebujecie tak. Do szamana się udać co najmniej i trzeba mu złożyć of-, w ofierze jakieś cztery kwiatki
My nawet pisać nie umiemy.
Tutaj musimy się spotkać.
żółte.
Na tej szczycie.
I dopiero się będę mógł, mógł tam do was przyjść, powrócić.
Trzeba znaleźć jakieś pożywienie, bo ja tu umieram z głodu.
Spokojnie, znalazłam nam coś.
Ryby!
Ryby prawdziwe.
Ryby.
Naprawdę.
Wow. Co to za jakieś ryby?
Gdzie, gdzie był nasz dom?
Salamony.
Salo, salmonella.
Salamon.
Jakaś taka amarnica była jeszcze.
To ty tego lepiej nie jedz.
Lepiej nie jedz. Może być niefajnie.
Ostatnie salamony, jakie widziałem, to na nogach przed imprezą.
O!
O kurcze.
Szczątki naszego przyjaciela.
Salomony to ja w podręczniku od historii oglądałem.
<gasps> Wilka znalazłem! Patrzcie, Kubol.
Wilk?
Wilka, naszego przyjaciela.
Uważaj.
Ty sobie lepiej uważaj na takie rzeczy.
Daj mu salmonellę.
Zawróć tutaj, Kubol.
A gdzie ty jesteś?
Za tobą, patrzcie, wilka znalazłem.
Smukły, to on. Dotarłem do was, przyjaciele.
On nas prowadzi gdzieś.
Szybko do domu, zaczyna się robić ciemno.
On nas gdzieś prowadzi. Może nas do domu zaprowadzi.
Smukły, ja go zaraz ciepnę. Gdzie jest dom?
<laughs>
<laughs>
Domu nie ma.
Wiktorio, przyjdź po nas, proszę. Przywołuję cię.
Dobra, czekaj, musiałam węgiel zjeść. Czary mary. Oj, no tu.
Ja już ledwo chodzę.
Gdzie?
Wiktorio, przybądź.
Przybywam. Przybywam. Skierujcie się w górę.
W górę.
W
Tam
O, widzę ją,
górę.
jest, jest.
widzę ją, tak jest, jest.
Pojawiła się, objawiła się nam niczym płonący krzak Judaszowi.
<gasps> Węgiel.
Judaszowi?
<laughs> Niczym węgiel.
A może nie? Niczym węgiel. Gdzie jest dom? Ojej.
Dobrze, zaprowadzę was.
Gdzie też może być dom?
Więcej węgla.
Smukły zaginął, ale trudno.
Węgiel ważniejszy.
Może jesteśmy godni tego poświęcenia.
Jak na wojnie takich się porzuca. Tu jest dom?
Dokładnie. Tak, jest to nasz dom.
A macie... Ja i jest piec prawdziwy. I jedzenie za free.
Ja chyba już pamiętam.
Proszę, daj jedzenie. <laughs> Proszę, daj jedzenie.
Ja już chyba pamiętam, gdzie jest nasz dom.
To nasze jedzenie.
Nasze wspólne.
Widzę was, dobra.
Nasze wspólne.
A macie trochę drzewno? Drzewna trochę?
Drzewna? Ja mam twoje
Widzę nas.
W Wejherowie to jest dość cenny...
wszystko.
To nie jest drzewno.
To jest wszystko.
O, a prawie umarłem, prawie umarłem.
Wszystkie moje rzeczy do mnie wracają.
Wszystko, bo to nasze rzeczy.
Chłopaki, co wy tu przepalacie?
Okno nawet mamy w drzwiach.
Dobra, robię dodatkowy piecyk.
Chłopaki.
Przepalimy sobie ryby.
Chłopaki, a macie może skórę z owcy?
Nie mamy.
Skórę z owcy?
Mam jedno, mam jedno, trzymaj.
O, masz, a masz drewno moje jakieś? Moje drewno.
Gdzie jest drewno jakieś? Trzymaj. Musisz sobie na deski przerobić.
Nasze puszki.
A to mięso można zjeść? Czy ktoś będzie potrzebował?
Ale nie wiem, czemu ty w ogóle gotujesz, jak to jest zadanie pewnej innej osoby. Nie będę mówił dlaczego. Ale proszę, ty, le-, ty lepiej chodź tu, a Wika się zajmie w nocy gotowaniem.
Wika, wracaj do kuchni.
W nocy się zajmę gotowaniem.
Chce ktoś rybkę?
<clears throat>
Nie wchodź tu, nie wchodź, żartowałem z tą rybą. To moje będzie.
Trzymaj rybę.
Dziękuję, smukły. Jesteś naprawdę koleżeński.
Zabrał rybę z pieca i największy kolega, no super.
Nie ma.
<laughs> A ty mi zabrałeś kiedyś i mi dałeś, no właśnie.
Zabrałem moją rybę.
Chłopaki, plecak bez szelek!
Bez szelek?
O kurde.
To jak się go nosi?
Ile kwiatów mamy.
No nie, on jest do stania.
Będziemy mogli sobie tutaj normalnie ogródek zrobić z balkonu. To niestety koniec już tego odcinka, ale jeśli jesteś zainteresowany, zostaw tutaj kciuka w górę, subskrypcję i dzwonek. No i czekaj na powiadomienia. Zobaczymy się już za niedługo. Trzymajcie się, elo!